Dobra, gotowy i zwarty do poszukiwań. Teraz wyjdziemy na pole, to wam pokażę co i jak. Dobra, to do usłyszenia. Dobra, tak więc jestem tutaj, tam jest samochód trochę dalej. Jak widzicie, rzepak jest dość, dość wysoki, bo sięga powyżej pasa. Jest naprawdę masa terenu, to jest jedno pole tutaj, drugie, trzecie i czwarte. Ale liczyłem właśnie na takie kawałki ziemi z taką trawą. Dlatego tutaj pochodzę w nich, a tam dalej, jak widzicie, nie wiem, czy to będzie widać na zbliżeniu, jest najstarszy dom. To jest pole, które graniczy z najstarszym domem tutaj we wsi. Jak chciałem, bym go z drogi wam pokazać, ale jest brama zamknięta, nic nie widać, więc to jest jedyna, jedyna okazja, żeby zobaczyć ten dom. Z tego pola, jak, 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 będą, jak będą żniwa i rzepak już będzie ścięty, to podejdę i pokażę wam go bliżej. Pochodzę sobie, zobaczę, jak tutaj ta ziemia wygląda. Jest, jest ok, jest, jest naprawdę masa terenu, to jest nie do przechodzenia dla jednej osoby tak naprawdę. Dobra, to do, to do usłyszenia. Ok, miałem chwilę strachu, e, włączyłem wykrywacz, pojawiły się jakieś dziwne wzorki, znaczki i cholera wie co. W ogóle nie reagował na nic. E, słabe baterie. Dobra, dotarłem w to miejsce, gdzie chciałem. Mam tutaj spory pas zieleni, który się ciągnie przez dwa kilometry. I pierwszy sygnał, jak tutaj dotarłem, jest monetka. Współczesne dziesięć, dziesięć pensów z Elżbietą, dwa tysiące piąty. To takie na szczęście. Dobra, przyszliśmy, nie wiem, z pięć dziesięć metrów. Jest kolejny sygnał. Jakaś monetka chyba, albo guzik to będzie. No jest moniak. Dość współczesny. To jest Elżbieta, też druga. Elżbieta druga. E, Elżbieta czy Wiktoria? Elżbieta, u, nic specjalnego. Elżbieta druga. Jeden pens chyba. Tak, one penny. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dwa. No dobrze, ale cofamy się w datach, nie? Znalazłem taki mały kawałek takiego bez roślinności. Strzeli, strzała miałem i taki ołów. Kształtny, wygląda jak jakiś, nie wiem, ciężarek albo coś. Ołów to dobry znak. Dobra, dalej idę. Taki fajny sygnał, nawet nie trzeba kopać, bo na wierzchu leży. Jest jakaś monetka, straszny wycieruch. Nic nie widać, ale można przypuszczać, że to będzie Wiktoria. Dobra, jestem, jestem, jestem już w samochodzie. Pochodziłem po tych ścieżkach. No i co tutaj? Ołów. Ołów większy, taki ciężki, e, kwadratowy, mała łuska. E, co to jest? To jest od strzelby. E, dwadzieścia, dwadzieścia pensów, dziesięć pensów i to jest z tych ścieżek, nie? Gdzie chodziłem, gdzie tam ludzie chodzą. To jest jakiś moniak, to może być Wiktoria chyba. To jest, to może być Wiktoria akurat. Nie wiem, nic nie widać. E, one penny z sześćdziesiątego tam drugiego. No i to mi się wydaje, tutaj poprzecierałem, poprzecierałem, o tutaj będzie widać w tą stronę trochę zarys tej głowy. To może być George nawet.
Nie wiem dokładnie, no ale jest to, jest stara ta monetka, czyli coś tutaj może jeszcze ciekawego, ciekawszego być na tym polu. Poczekam po prostu do... aż on to zetnie wszystko i tutaj przyora i on mi powiedział, że to będzie kilka tygodni, więc nie wiem, kilka tygodni, few weeks, no to, to mogą być dwa, mogą być cztery, może być dziesięć, no nie wiem. <laughs> No to wycieruch, wycieruch nad wycieruchy, ale jakiś zalążek czegoś jest, no. Dobra, to do zobaczenia.